Dobra, lecimy. Blaisdell Farmhouse.
Ej, czekaj! Nie ma itemów!
No tak. Ale ready mogę być. Już są ready.
O, są.
Dobra, lecimy. Okej, let's go. Turu, tum, turu, tu, tu, tum. Ale ta kamera jest słaba. Ghosty, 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 where are you? Chyba jest Spirit Box? Nie wiem, bo nic nie powiedział, ale zaświeciło mi się na czerwone przy duchu. Halo, dopy.
Jak ci się zaświeciło na czerwono, to znaczy, że słyszał, ale nie gada, albo nie odpowiada. Coś takiego.
A, to zobaczymy za chwilę. I demand you to show yourself right now.
Sprawdź te drzwi.
Nie sądzę. Nie świecić mi tu. Nic nie ma. Ej, ale fajna szyba. Jo! Ale deszczuch. Ale fajnie to wygląda, pato. Ale zgaś to światło.
Nie no, znowu pokoju nie możemy znaleźć?
A czego ty się spodziewałeś? Dopiero na małym nie daliśmy rady, a teraz na dużym chcesz? To ty dopę? I want Ojuja, please. Jest tu jeszcze kibel. Holy crap, that was scary as hell.
Ej, on jest przy wyjściu tutaj, bo chciał mnie złapać. Ja weszłam do domu i chciał mnie złapać.
A mi EMF wariował z tej strony, tutaj po boku.
A mi się drzwi nie zamknęły, what the fuck. Ale mnie ten Spirit Box denerwuje.
To przy Hancie, tak mi EMF wariował.
Dopę weź Spirit Boxa, bo mnie wkurza.
Ja tu byłem i ja tu dostałem... Co?
Ja tutaj chciałam wejść, usłyszałam, jak coś mi tutaj, kamera, coś tutaj mi wariuje i wyszłam szybko i on tutaj w drzwiach stał.
O, gdzieś drzwi otworzył.
Biegnę. Are you here, ghosto, ghosto?
Dobra, są ślady. Są ślady, mamy fingerprintsy.
No to ty też tą pałkę wziąłeś, gamoniu.
No wziąłem, bo ty nie umiesz. Nie umiesz nią.
No jak nie umiem? Tutaj są pierwsze drzwi, do których zaświecił.
Nie umiesz się nią posługiwać, widzisz, ja od razu znalazłem.
Co ty mówisz? Dobra, daj mi EMF-kę, to cię rozwalę.
Tu masz minusowe temperaturę chyba, bo... Chociaż nie wiem.
MarshMela, masz termometr?
Chodź tu! Chodź tu!
Nie, idę po termometr.
Mój Boż.
Bo tu zionął ogniem.
Zionął ogniem. Ghosty, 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 are you here? Come, face me like a man, you fucking pussy. Wiesz, że jest jeden ghost, do którego, ale to chyba w Demonologist, którego jak będziesz wyzywał, to się wkurzy i zacznie cię huntować?
Serio?
No jak przeklinać będziesz do niego, znaczy, no, wulgaryzmów używał do niego.
Gdzie jesteście?
Na parterze. Na parterze.
A wchodź ktoś po mnie.
No już jestem, chodź no. Idź na wprost. Na wprost, na wprost, na wprost.
Tutaj do pokoju.
Tu jestem, chodź.
Bo tutaj dym jest z dupy, z buzi.
Z gęby chciałeś powiedzieć. Ale to po McDonaldzie Dope się wziął. Tak. I zesrał prawie.
Możliwe, możliwe. O, kranówę odpalił.
O, to zdjęcie trzeba cyknąć. Nie wyłączać tylko.
Do Protosa.
O, teraz już możesz.
IMF, czwórka, czwórka jest tutaj.
No to nie piątkę. No, ale trzymaj to, czemu tu...
No dobra, ale tu jest jego pokój, na to wygląda.
No dobra, ale trzymaj to. Akurat to jest potrzebne trzymanie. Spirit Boxa można odłożyć, a to trzeba trzymać. Halo? Jak się odkłada? Tylko rzucić mogę. Kto jest martwy? Dope jest. Zrób mu zdjęcie, szybko, póki stoi. @MarshMela!
No, on nie hantuje, on nie hantuje!
Nie.
Kurwa, stoi se przed wejściem, nic wam nie zrobi nawet, jak do niego podejdziecie.
O, Dope zginął.
Jest. Pokazał się obok.
A mogłem wziąć aparat. Powalone. Szkoda, że pillsów nie mamy. Bez tych pillsów jest lipa strasznie.
No to prawda.
It killed my teammate, we should leave. <laughs> It made the sink water dirty. Ew. Ew.
Mamy już fingerprintsy.
Teraz to jest ultrafiolet, stary.
UV.
Weź tak na pokój. Chujowo postawiłeś, tylko na kuchenkę.
Co na kuchenkę? Co ty mówisz? What you talking about?
No zobacz.
Zajebiście, co ty? Przecież dobrze widać. Całą...
No ale tylko na tę część pokoju, a reszta?
No ale to kuchnia jest jego, a nie dining room. Bo to są dwie części pokoju. Jedna to jest kuchnia, a drugi to jest dining room. Są osobno. W sumie może być w dining roomie, to idę tam zrobić. Zobaczymy.
No ja się boję, jak Maxa nie ma.
I'm dead.
O, Kani. Żyjesz?
Mhm.
Zaraz aktywny.
Już niedługo.
A fuck you, mate! Co wykreśliłaś?
Mroźne temperatury i orby.
No ale...
I mam
Sprawdź. Teraz je sprawdź.
Przecież ja wejdę, to on zahanci i umrę.
Ja pierniczę! Oh. <laughs> No wchodź tam, nie bój się, chodź. Don't be pussy. We're coming in and no matter what you want, we get it.
Cicho.
Never. Uuu, nara! Nara! Chyba hanci. Albo po prostu drzwi zamknął dla beki. Nie, hanci. Czemu się nie odzywasz? Halo? Już nie hantuję już.
Przyjdź.
Przecież nie hantuję. Czy jest chillera utopia, ty narzekasz?
Ja. Co to było?
Nie, w do ucha, kurde.
Nie było. Zero.
Znaczy to ma być poniżej zera.
Można wykreślić. Znaczy było zero, ale ma być poniżej zera.
Masakra. I tak najlepsze jest to, że ty przeżywasz te hunty i dalej masz najwięcej sanity. Just like that. Także coś z tobą jest nie tak, będę miał na ciebie oko. No.
A napisał coś?
PogChamp!
No i patrz.
Zamykaj.
Nie hanci.
Hehe, łatwo. What? Co to było?
Nie wiem, ale jest na jedynce.
Ale mój dymek zaczął... W sensie dymek się pojawił nad notebookiem. Tak stał przez chwilę. The fuck?
O, idealnie. Czekaj. Tak, o, tak git.
Tylko że ja tu stoję, a nie położę.
Uuu.
Uuu.
Chyba popełniliśmy straszliwy błąd.
Ty nie gadaj. Już przestał hancić. Żyjesz?
Czemu słyszę kroki?
Jest na zero.
Mi pokazuje Phantom albo Giorgio? Gorio.
A co masz?
No to co jeszcze masz? Masz UV i co jeszcze zaznaczyłaś?
Ja mam UV i wykreśliłam orby, mroźną temperaturę, ale nie jestem pewna i wykreśliłam pismo ducha, ale nie jestem pewna go.
Ale jesteście pewni, że ten pokój to jest tu. Dobra, mam piątkę.
A, piątka jest? Dobra. No to Goryo mi wyszło.
Teraz mam. I co, dopy? I co? Mówiłem, że umiem lepiej niż ty IMF-kę.
No zajebiście, tylko że ja już w tej grze nie żyję od kurwa kilku minut.
<laughs> A ja pierwszy raz, ja dopiero ją podniosłem.
Czyli Spirit Boxa też można wykreślić.
No to ja zaznaczyłem Goryo.
Nara.
Tylko te pismo ducha nie jestem go pewna.
No ale nie było nic, nic nie pisał.
Hanci.
No, nie pisał. Bo może nie stanął. Bo może nie położyłem tam, gdzie jest jego pokój.
Przestał hancić.
Jasny gwint.
Czekaj, czekaj, mamy EMF-kę i ultrafiolet.
Idę sprawdzić.
Zostaje teraz tylko Jinn i Obakę.
Umieram, umieram, umieram!
No tak, no to mówię, dotsów też nie będzie.
Hanci.
Fuck this game in the ass!
Zginłeś?
Boże, zrespił się na korytarzu teraz.
Dobra, nie strzelmy wszyscy co innego.
Ale tylko dwa są do wyboru.
Zobaczymy. A, no dobra, to ja biorę obakę.
Ja też biorę.
Teoretycznie. To ja wezmę Mylinga dla beki.
Nie no, napisane jest smiling, to jest duch, który są niezwykle głośne i aktywne.
Ale jest cichszy.
Ale plotkuje się, że stają się ciche, gdy polują na swoją ofiarę.
No właśnie. No,
Mining chyba nie, ale nie wiem. Dobra, no to zaznaczmy, sprawdzimy.
bez różnicy, mogę wziąć obakę, wszystko jedno. I tak ty odjeżdżasz kiedy chcesz.
Dobra, macie zaznaczone?
To.
Jedź kiedy ci pasuje. Wszystko jedno. Wszystko jedno, wszystko jedno. Myling! I co? I co, gamonie?
Kurwa.
I co? No, jak zwykle, nikt nie słucha.
Ale nie było tego pisania.
Nikt nie słucha Kokido i kończą na tym zawsze najgorzej. Jak zwykle.
No i już się podnieca, bo udało mu się, ja pierdolę.
<laughs> No dobra, nara.